Cześć, z tej strony Dusia Witamy Was na kanale Pod Wiejskim Niebem.
i Anetka. Pod wiejskim niebem. Sprawdzam bukszpan, bo wiecie, miałam jakiś czas temu problem z ćmą bukszpanową. No, tak jak zapewne wielu z Was, którzy bukszpany mają, to jest taki coroczny problem. I mogę się podzielić z Wami takim prostym sposobem, naturalnym. I opowiem Wam, jak ja walczę z tą nieszczęsną ćmą bukszpanową. Najpierw sprawdzam, otrzepuję troszeczkę. Jak ktoś ma, to jest akurat mały krzak, więc nawet łatwo otrzepać ją z tych gąsienic, wyszukać, część przynajmniej wyzbierać, ale jak miałam taki duży krzew w poprzednim miejscu zamieszkania, to go wtedy myłam pod ciśnieniem. I po takim pierwszym uporządkowaniu robię oprysk, rozcieńczam wodę z octem w proporcji 10 do 1. I jak mam ocet jabłkowy, no to wykorzystuję ocet jabłkowy, a jak nie, no to nawet w tym przypadku wzięłam taki zwykły ocet kuchenny, który raczej każdy ma. No i tak jak już powiedziałam, rozcieńczam ocet z wodą, albo wodę z octem <laughs> w proporcji 10 do 1, czyli na przykład, no właśnie 10 wody, <laughs> czyli na przykład na litr wody 100 ml octu.
Ale czego jest 10? No.
Wymieszam, tam daję do sobie spryskiwacza, opryskuję od góry, od dołu, w środku. I słuchajcie, po jednym oprysku widzę, że tutaj już nie ma problemu. Jak ktoś by miał, no to tak warto powtórzyć tak po 10 dniach, po 2 tygodniach. Ale ja widzę, że tutaj pięknie no ten bukszpan rośnie dalej, odżył.
Idziemy po naszego... Jest mokro, nie?
Bardzo.
Idziemy po naszą Tosiunię, po naszego osiołka.
Tylko właśnie nie wiem, gdzie jest Tosia.
Tosia tam, na środku pastwiska ewidentnie stoi.
Aha.
Możemy Wam pokazać jeszcze, jak nam idą prace nad pomieszczeniem dla nowych zwierzątek.
No już coraz lepiej, chociaż strasznie to długo idzie.
I no może nie opornie, ale no po prostu wiecie, nie ma czasu. No. Nie ma czasu, więc to są takie urywane godziny, jakieś soboty, jak na przykład jeszcze w dodatku nie leje deszcz, no bo teraz też ostatnio lało i tak, ale no niby już jest naprawdę dobrze, bo <laughs> konstrukcja cała skończona, podłoga zrobiona, dach przykryty, tam jeszcze trzeba skończyć, ale to taki drobiazg.
A ostatnio padł. No. Pokażę.
Tak.
O.
Może ja zademonstruję.
Dawaj, dawaj.
Sobie tutaj położę rękawice. Tutaj są drzwi. Właściwie będą. Teraz jest otwór <laughs> drzwiowy. No. Tak już tak fajnie. Tu mamy okienko, które się uchyla. O, uchyla się. Właśnie się uchyla. Także już mamy też tutaj zamontowane. No i tak to wygląda. Tutaj będzie ścianka w tym miejscu, bo tutaj będzie jeszcze taki schowek. O, i tutaj właśnie może od zewnątrz wejdę. O, i tutaj są takie drzwi mniejsze, bo tutaj będzie właśnie wejście do schowku. Wiecie, w takie różne schowki, no to w takich miejscach, no to są potrzebne. O, Tosia, co Tosiu, co chcesz powiedzieć? Nic, ja myślałam, że będzie śpiewać.
Tak, ja też.
<laughs> Ale co, bierzemy Tosia?
Możemy wziąć.
O, popatrz. <laughs> Nie.
No, tak jakby miała mówić potem.
Co Tosiunia? No to chodź Tosia, chodź. Idziemy do naszego ogrodu.
Tośka gotowa, pokażę wam ją tutaj.
Tosia. A to wszystkie będą chciały wyjść już. Ale nie, no już wieczór, to już tylko samą Tosię no weźmiemy na chwilkę.
No, tak. Chodź, Osioł, szybko.
No i znowu nam zalało, to już zresztą trzeci raz, już tyle razy, co była po tych potopach sprzątana stajnia i co drugi dzień jest to samo.
Tak.
No ale to nic, no trudno.
No. Taka pogoda. Cześć, Tosiunka.
Tak.
Cześć.
Tosiunia, chodź. <laughs> Jej.
Z karpą idą.
Ojej. Chyba że weźmiemy Hafunię. Stój, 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 Hafuniu.
Dobra.
Dobra.
O! O! Kurde, nosem otwiera.
Hafunia.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co wy robicie?
A łopata, dobra.
Co? A co ty masz? A kwiatka jakiś?
Kwiatka. O ta.
Oj, Hafunia. No, czekaj.
No.
Bo ona też by chciała.
Faworyzacja osła.
Dzisiaj nie były na zewnątrz, bo znaczy <laughs> na tych innych pastwiskach, no o to chodzi.
Nie, na zewnątrz nie były. Tak, tak.
Bolało cały czas. I dlatego no, są takie niecierpliwe. A Tosia, pokaż się, jak ci tutaj na mordce zeszło futerko już.
No, nie widać tak, ale zeszło, no.
Jaka ona jest brudna.
Tarzała się, a dzisiaj było to.
Ale tutaj, no.
Jak tam osioł? Jak tam osioł?
Spacer z Tosią jest super, nie?
Mhm. Przez pierwsze 3 metry.
Czemu?
Ja żartuję.
Nie, z Tosią? Chodź, Tosieńka.
Idź. Idź, Tosienka.
Tylko Tosia, pamiętaj, tutaj jest siatka dla kaczek.
Ty, ja nie wiem, czy ona widzi ją w ogóle.
No właśnie nie wiem, popatrz.
Patrz, patrz.
Nie, chyba myślisz, że można ją tak puścić?
Chyba się zorientowała. Tak, puść ją.
To czekaj, Tosieńka. Tosiu. Tosiu. Chodź, kochani. Słuchajcie, u nas jest taka trawa nawet pomiędzy grządkami, bo wiecie, po pierwsze nie było kiedy kosić, bo była ulewa za ulewą, a po drugie, jak na złość, zepsuły się nam kosiarki.
No.
Chyba wszystkie, które były możliwe do wykorzystania tutaj.
A się miałam pytać, gdzie są kaczki?
No tutaj.
A już słychać je.
Ale teraz się coś robi w ogóle gorąco.
I duszno w ogóle. Ciekawe, czy nie będzie kolejnej burzy. No i patrzcie, tu mamy osiołka, tu mamy kaczuchy.
<laughs> A tu mamy kaczki. Ale czekaj, Tosia, o, patrzy się na...
Ale ma gdzieś.
No pewnie jak ma tyle trawy.
Ale popatrz, zainteresowała się.
Mhm. <laughs> Dobra, Klaudusiu, chodź sprawdzimy nasze warzywa. Oj, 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 ile plewienia po tych deszczach.
Oj, oj, oj.
<laughs> Ale zobacz, jak pięknie groszek, tylko podpory mu już trzeba zrobić. No bo widzisz, jak się zaczyna
Mnie bardzo cieszy ten widok, czyli widok truskawek.
truskawki. No będą, będą.
No, patrzcie się.
Jedynie część przymarzło, będą.
No.
I to całkiem sporo. I mamy trzy skrzynie duże. To możemy od razu, Klaudia, pyk.
O.
No nie, może jednak z korzeniem. <laughs> A jest dobrze. Jak no strasznie pozarastane tutaj. Będziemy nadrabiać. Zobacz, Klaudusia, jaki już szczaw. Jejku, wszędzie jest już coś. Szczaw. Tutaj buraczki wzeszły. No i chwasty też.
Oczywiście, o jakie tutaj buraki urosły po tych deszczach.
A no? No bo tak, deszcze były, ciepło teraz.
Zobacz jakie. No to dobrze, że tu nie ma Tosi, bo w ubiegłym roku, pamiętasz, jak przeprowadzałyśmy konie i zgubiłyśmy Tosię, wracamy, a Tosia sobie weszła do ogrodu, bo była otwarta bramka i zjadła buraki.
Tak, tak, tak.
Twoje rzodkiewki to w ogóle wyglądają jak buraki.
No i kochani, tak się sieje.
<laughs>
Jezu. Faktycznie.
Tu cebulki. Klaudusiu, twój ukochany jarmuż, dwa rodzaje. No mówiłam, że, ale właśnie,
Wielkości pół pięści.
ale jeszcze może powiem, że po prostu nie wiem, już właśnie nie pamiętam, muszę sprawdzić, czy mamy, czy zostało, no Klaudusiu, opakowanie po tej rzodkiewce, znaczy po tych nasionach, bo w ubiegłym roku jak mi przerosły tak rzodkiewki, to one w środku były niedobre, a te są przepyszne.
Trzymaj. No to trzeba pokazać opakowanie, jak jeszcze jest.
No. Aż sama nie wiem właśnie, muszę poszukać, czy ja mam.
Jeju, ale rzodkiewki.
Bo te chociaż są przerośnięte, no to w środku są takie jędrne, twarde.
Tak, tak.
No takie buraczki.
No są niektóre takie puste już te duże, no.
<laughs> Tutaj przygotowałam taką grządkę.
O, czekaj, już idę do ciebie.
Co ty zbierasz na kolację?
Zbieram dary.
Przygotowałam taką większą grządkę. Tutaj jest ściółka po kurach, już taka przekompostowana, fajna. Na pomidory.
Mhm.
Oczywiście ja już tam posadziłam, ale jeszcze chcę tutaj dosadzić.
Pomidorów nigdy za wiele.
Tak. Chociaż kiepski czas na te pomidory przez ten zimny maj.
Ulewy. Aha, no tak.
Teraz ulewy. Także tutaj mam pomidorki, tutaj takie malutkie papryki posadziłam też.
Już pokażę.
Papryki. W ogóle część pomidorów była taka ulewa. Ja na zdrowie.
<coughs> Przepraszam.
<laughs> I mogłam je od razu podwiązać po posadzeniu, ale myślę, takie malutkie, to tylko włożyłam tyczki. I myślę, to trudno, no to już nie zdążyłam, trudno, na drugi dzień podwiążę. W nocy była taka ulewa, że złamało mi kilka pomidorów.
O, widzisz.
No.
No to tak czasem złośliwość.
Połamało pelargonię wisząca część.
I tu kolejna rzecz, która mnie cieszy, czyli kolejne truskawki, kochani.
Kolejne.
Kocham truskawki.
Ale tamte są... Klaudusia.
Co?
Truskawka.
Już są?
Nie no, jedna, jakaś chyba jeszcze nie do końca.
Ano?
Zatrzymamy ją?
Nie.
<laughs> Ale fajnie, no zacznij.
Dawaj ją. Może jest jakaś jedna chociaż do zjedzenia.
No ta jest taka, wiesz, no można ją zjeść, ale to jeszcze nie jest taka całkiem dojrzała, ale na pewno dobra, bierz.
Dobra, jedna. Ci będziemy. Dobra, uwaga.
3 czerwca.
3 czerwca, pierwsza truskawka tegoroczna.
<laughs>
Dawaj, gryź.
Dobra?
Dobra nawet. Mhm. Jak na taka pół dojrzała, to pyszna.
Mhm.
<laughs> Ale słodka już, nie?
Bardzo dobra. Tak, fajna.
No.
Fajna truskawka.
Tutaj pomiędzy resztkami cebulek cukinie. Jeszcze tutaj będzie jeszcze jedna. Tutaj czosnek nam rośnie. A tutaj przygotowana grządka pod ogórki, bo na razie posadziłam tylko 10. Ale będę też siała nasionka. Jejku, ale jestem trochę przerażona tym plewieniem z powrotem.
No, po takich ulewach, tu gorąco, tu ulewy.
No i tutaj nam rośnie, tu nam rośnie fasolka.
<laughs> Tu nam rośnie.
<laughs> Tu nam rośnie fasolka szparagowa, karłowata, żółta.
Tu nam rośnie.
Tu żółta. Klaudusia, no pokazuj pięknie, no a ty się bierzesz za sam, głodna <laughs> jesteś.
Nie głodna, ale sałatę by się zjadło.
No popatrz, jakie piękne sałaty, kolejne rzodkiewki, tu masz lodową jeszcze.
No. O, też biorę.
Dobrze, dobrze. I tutaj są jeszcze te białe rzodkiewki kolejne, te pyszne, popatrz.
Eleganckie jakie zbiory.
No, a tutaj jest fasolka zielona. Tutaj rosną już ogóreczki. Właśnie tak patrzę. Sprawdzam, co po tych ulewach się tutaj dzieje.
No, no.
Tak, tutaj szczypiorek.
A tu jest ta księżniczka Disneya.
A tu <laughs> a tu roszponka, tak.
A tu nasz osioł.
A tu to siunia. Także koszenia, plewienia.
Dużo.
No ale z drugiej strony fajnie, bo jest teraz i ciepło, i wilgotno, więc wszystko będzie nam pięknie rosło. Może nadrobi po tym zimnym maju.
Na pewno.
Bo to teraz tak późno wszystko. Nawet już miałam w ubiegłym roku, Klaudusia, pamiętasz, jak już robiłyśmy ten syrop z kwiatów czarnego bzu?
Tak.
Już był, a w tym roku u nas dopiero zaczyna kwitnąć, także
Czekaj, ja tylko ci przerwę, bo chciałam jeszcze raz pokazać, <laughs> jakie to są kurde giganty.
bukiet. <laughs>
Tu jest moja ręka, tu jest to.
A tu coś już jadło.
No to ja.
<laughs>
Hapsłam na szybko. No. Ale tak, na czarnym bzu, tak, psie już robiliśmy, tak.
Także w najbliższych odcinkach pewnie pokażemy, jak zbieramy nasz czarny bez i robimy syrop. Co roku robimy syrop z nawłoci.
Który jest eliksirem na wszystko.
<laughs> No u nas chyba tak.
Tosiu, a jak ci idzie? Tosia nam wyplewi ładnie, elegancko, wyje, wykosi. Jeju. Popatrz, jak tutaj nam zarosła mięta.
No. Faktycznie.
Albo może nie pokazuj, bo to wstyd.
A tam przecież każdy, kto ma takie rzeczy, to wie, jak to jest po ulewach czy po czymkolwiek. A jak nie wie, to się dowiaduje właśnie.
<laughs> No i porzeczki nam ładnie rosną.
Tośka jak się tam ugryzła, jak nie ona w ogóle.
No nie? To jak się też tak patrzę na... Tosia!
Ja dam ją zbliżę.
Ona w ogóle nie reaguje.
Ona by zjadła tą rzodkiewkę? Mogą osły?
A nie wiem. Ja cię.
Tak, mogą.
Tak?
No to proszę.
No to dawaj, robimy tą tak, tak.
Tą ugryzioną.
Czekaj, trochę jej wyczyszczę.
Dobra, Tosia!
Tosiunia?
Chodź tu.
Tosiu? Chcesz taką rzodkiewkę?
Ale ciekawe. A pokaż, jaka jest w środku właśnie pełna.
Czekaj. Tak.
W ogóle nie...
Jest pełna
Bliżej musisz troszkę. Nie bliżej, tylko rzodkiewkę pokazać. O.
i taka twarda, bo te w ubiegłym roku jak były takie...
<laughs> Jeszcze ci zasmakowało.
<laughs> Jak były takie duże, to były takie suche, przerośnięte, pękały i tylko dla kur, a te jemy i są pyszne. No. <laughs> Popatrz, ale numer.
No.
Dobra, tamte nie, Tosiu, już tą masz, wiesz? Masz tą. Nie, Dusiu, weź tamtą.
O. Zbieramy sobie teraz słupki, które tam nam tutaj korytarz robiły, odgradzały.
Tak, teraz będą miały połączone takie jedno duże pastwisko, ponieważ potrzebne są nam paliki na pastwisko dla tych nowych zwierzątek.
Nowych zwierząt.
<laughs>
Tak. A one i tak tu miały otwarte, więc tak czy siak korzystały z całego terenu.
Tak, bo ja tu tak zrobiłam, żeby był taki no jakby przejazd dla kłada, ale w sumie nie było to wykorzystywane i
Znaczy to ogólnie była też fajna opcja, ale nie, teraz niekonieczna, a...
no fajno. A potrzebne nam po prostu, wiecie, te słupki, bo to też jest koszt. A skoro można sobie no tak zrobić, żeby jednak ich troszkę zbierać bez kupowania, no to troszeczkę sobie tak musimy pomóc.
Tak.
Dobra. Ale się też tutaj, Klaudusiu, zrobi fajna przestrzeń, zobacz.
No. Pokażmy, jak Tosia jest, bo jest sama z nami Tośka, jak szuka stada. Zaraz akurat zaczęła jeść. Ale tak to chodzi, patrzy, gdzie są konie.
Tusia ma teraz... Tusia. <laughs> Tosia ma teraz ekskluzywnie.
<laughs> Tak.
Wszystko dla niej. Nikt jej nie goni.
Najgorsze to to zwijanie tych tasiemek.
No wiem. Ale też się przydadzą.
Tak, tak.
Tu w ogóle coś
A tym zwierzętom, które będziemy mieć, dla których robimy nowe pastwisko, to im trzeba będzie chyba tym bardziej podpinać prąd, nie?
jest. Koniecznie.
Bo to są świry.
I dwie linki nie wystarczą, tylko 4, Klaudusiu.
Jej!
No.
To rezygnujemy z tego wyzwania.
Nie no, coś, <laughs> jak mogłaś tak powiedzieć?
4 linki, słyszeliście? To się nazywa. To się nazywają świrnięte zwierzęta właśnie. Już jak dla Karuśki robimy 3, to jest dużo według mnie. Ostatnio przejeżdżałam i widziałam takie pastwisko z takimi dużymi końmi z jedną linką. Tak sobie myślę, gdzie to takie grzeczne zwierzęta, że to jedna linka wystarczy. Na pewno takie konie, które by to przeszły, w ogóle nie skoczyły. A tutaj dla naszych, no, tylko to nie konie, ale dla naszych nowych zwierząt 4 linki. Toś nas wkopała, Anetka.
Będzie fajnie.
Mhm.
Najwyżej <laughs> będziemy biegać i łapać.
Je łapać.
Chociaż nie no, wolałabym nie, ale myślę, że może się tak zdarzyć.
No zdziwiłabym się, jakby się nie zdarzyło nigdy.
Nie raz. Proszę?
Zdziwiłabym się, jakby się nie zdarzyło.
Tak, jak nawet z końmi się zdarzyło.
I to, żeby to raz, nie?
Tak, a gdzie? Dobra. Dusia, chcesz nożyczki?
Na razie nie o tego dużo jest. Najwyżej zaraz podejdę.
Także
I zwijamy.
i zwijamy, i rozwijamy. My będziemy za chwilę rozkładać w nowym miejscu. A, jeszcze chciałam w ogóle podziękować. To chyba był, Klaudusiu, pan, który napisał panu, który napisał w komentarzu poradę, jak można ratować kurkę naszą.
Tak, tak, tak.
I dziękuję bardzo. Wykorzystałam sposób. Może powiem, że nam pan zalecił spróbować pół tabletki nospy podawać kurze przez 2-3 dni. Podawałam 3 dni i faktycznie lepiej. Także dziękujemy bardzo. I jesteśmy zawsze wdzięczni za jakieś takie porady, bo przecież nie wszystko wiemy.
Pewnie.
My się też dzielimy różnymi rzeczami, które wiemy albo które się nam sprawdziły, ale też nie wiemy wszystkiego i zawsze chętnie przeczytamy wasze rady, jakieś doświadczenia. Też się uczymy cały czas.
Także dziękujemy bardzo.
Tak, jakbyście mieli jakieś inne porady, ogólnie takie, może takie, jak ja to mówię czasem triki, które Wam ułatwiły życie na wsi albo były ciekawe, to możecie nam zawsze pisać w komentarzu.
Albo właśnie dotyczące zwierząt.
Tak, tak, tak.
Aha, nożyczki.
My chętnie, tak. Chętnie przyjmiemy, chętnie też się podzielimy dalej, tak jak teraz. Jeszcze tutaj jakbyśmy...
A to jeszcze.
Co kochani, przenieśliśmy wszystkie paliki tutaj, zaraz przed pastwiskiem je mamy, bo to pastwisko będziemy robić tam przy tym.
Tu.
A tu będziemy robić, dobra, no to dobrze tutaj są.
Dlatego tutaj właśnie chciałam.
No to co, dziękujemy Wam bardzo za oglądanie. Dziękujemy jeszcze raz za poradę i zachęcamy Was, żebyście się dzielili swoimi fajnymi trikami na życie na wsi albo właśnie ze zwierzętami. I co, widzimy się już niedługo.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!